Słowa. Wy, batki, znali tocho, kiedy był w u początku. To to znali Boga, bo batkistwo jest powiązane z początkiem. I tak jak gity baczat swojego Baczka, takim obrazem, takim sposobem, budot baczyty Boga, Se w początku. Jest taka ikona, która jest dużym symbolem Świętej Rodyny. Tam jest przedstawiony Józef, Józef, który niesie na swoich plecach Jezusa. Nosi je go tak, jakby nis Chrystus, To to Matkiństwo jest Chrystusem. I to lepsze jest w tikty w swojej odpowiedzialności, w swego swojego czasu, w inszu. Inną sferę działalności. Czy zechali z domu. Bo chrest przyjemny. I druga rzecz. A tylko nie jest że Święty Józef ma lico takie, jak znajomo z różnych innych rysunków, lico Jezusa. No niby prawidłowo, no bo baćko ma no takie samo lico, jak podobne lico do baćka, ale zaraz. I Jezus nie jest fizycznym dzieckiem Józefa. Józef Josip nie jest biologicznym ojcem Jezusa. Ale w tej mowie tej kanon chce choćby jakoś ciu pokazać, co Ojciec tworyt rzeźbit buduje, maluje, pisze, sposób życia, charakter, widnowszenia sposób powołania, sposób baczenia z swojej dytyny. Chce czy nie chce, ale dyna budę tak jak wino. Mężczyzna, ale będzie. Wejdę, co mają mo, ci dni śchocho, Czas. I to i to bogactwo Jakie, baćko może dawać swojej dytynie. I, to mu że dobre, że to ukazujemy, że to formujemy babcie, bo żeby się inżynierem, lekarzem, trzeba bahał lat zdawać egzaminy. I życie nasze zależy witoko, jak będzie nasza profesja, jak będziemy wykonywać swoją swoją swoją, swoją, swoją robotę. Ale bilsze jeszcze, że życie zależy, od tego, jakim będzie jego ojciec. Tym bilsze do tego, żeby state trzeba przekodyty tym bilsze nauczania. Tym bilsze nauczać się, co bóg słowo Boże, Boga. E, chrześcijańskie nauczanie pro ojca, żeby był profesjonalnym ojcem i żeby tym sposobem ukazywać dytynie obraz Boga. Bo przez baćka będzie baczę samo Boga. Дуже дякую. Дійсно, яка.